Czwartego grudnia naszą gminę odwiedził święty Mikołaj, a wszystko za sprawą jarmarku bożonarodzeniowego, który odbył się w godzinach między piętnastą a dziewiętnastą koło kinoteatru.
W tym roku jarmark ma charakter taki właśnie jednodniowy. Chcieliśmy po prostu sprawdzić, czy akurat ta forma taka właśnie na dworze, jakby tutaj na, na placu, czy ona się sprawdzi. Po frekwencji widać, że jednak tak. I zobaczymy, jeżeli w przyszłym roku oczywiście będzie takie zapotrzebowanie, to myślę, że wydłużymy go do, do kilku dni.
Stoiska zaopatrzone były w różnego rodzaju ozdoby świąteczne.
Wianki, wieńce adwentowe, były anioły, ale został jeden, <laughs> świeczki, choinki, no i Mikołaje drewniane.
Mimo mroźnego wieczoru przybyło wielu gości.
Ogólnie no, cały kiermasz nigdy tak w tym roku nie było, nigdy. Zawsze ładnie Mikołaj, kiermasze, grzaniec.
No akurat przyjechałam tutaj, to Mikołaj przyjechał, nie? Ładnie było.
I może i w sumie jest ten klimat, bo to w środku było rok temu, ale no przynajmniej tak świąteczniej.
Orkiestra fajnie gra.
Bardzo fajnie. Dzisiaj w ogóle jesteśmy zaskoczeni, że to jest na, na zewnątrz zrobione, tak klimat czuć.
Czerwone policzki i zmarznięte dłonie nie były straszne wszystkim przybyłym osobom, ponieważ na rozgrzewkę można było napić się gorącej czekolady, herbaty, kawy czy grzanego wina. Zaproszeni bariści również zatroszczyli się o oprawę muzyczną.
Staramy się, że tak powiem, takie y, przypomnieć najlepsze śląskie tradycje y, parzenia i picia, picia kawy, ale w takim naprawdę współczesnym wydaniu. Kawę mamy z Włoch, z takich lokalnych palarni. Na scenie jest y, dwóch, dwóch baristów, którzy są równocześnie, e, którzy przygotowują kawę, a oprócz tego są muzykami też zawodowymi. To jest firma, która jest połączona właśnie e, i z muzyką, i z kawą.
O pełne brzuchy mieszkańców zadbała karczma Stodoła.
Tutaj jednak widać, że przychodzą, zostają, kupują i duże zainteresowanie mają chyba właśnie potrawy przede wszystkim, jedzenie.
Świąteczny nastrój na dobre zagościł w Zawadzkiem.